No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy na koncie Frinu mid jako Veigarek i <clears throat> runki wam pokazuję w lewym dolny, dolnym rogu. Gram sobie pod Predatora, taki standardowy e, setupik, mordeczki i co, no Veigarek musi być, kurde, orany. Muszę orać tego Malzahara. W sumie Veigar jest dobry ma na Malzahara, bo jak on użyje tam swoich żuczków czy coś, to ja mogę je stakować, także <laughs> dzięki mordo za freestaki. Jakbyś sobie tutaj e, podszedł, ale dobra, mordo. Bo ja tutaj mam gierkę o siedemset L P, także przydałoby się naprawdę wygrać. On tylko same autoataki daje, ciekawe. No tam dam taki autosek, ale raczej, raczej na tym idzie to i tak skończy się tylko i wyłącznie na tym, że będę sobie e, stakował e, Q, a on z E zaczął, ty. Okej, dobra. <laughs> Ciekawy ten Malzahar. Czy zaczyna się z E? Czy to jest w ogóle E? <laughs> Kurde, nie wiem, sam nie gram tym Malzaharem za bardzo. Ale e, okej. A spokojnie. Pofarmię sobie i będzie wszystko git. Potem będzie orane. Zastanawiam się, czy Everfrosta złożyć, czy e, tego, czy koronę, bo gram na Rengara. A Rengar to wiem, żeby koronę nie lubił, ale w sumie właśnie skoro gram Veigarem, to ja i tak będę składał jakieś tankowate rzeczy, także y, chillerka totalna. Nie ma się czym przejmować. Nie, muszę, nie wiem czemu Malzahar poszedł pod Corrupting Potkę. Niby żeby mu się mana nie kończyła, ale on jej jakoś często nie używa. Ja to spuszuję. Szybko, tam Nidalka coś się robi, Nidale Finks, że tak powiem. Czyli po prostu <laughs> inwajduje jak może. <clears throat> Czy oni się biją? Może ja tam zwarduję ty, te raptorki. Chociaż nie, on zaczął od Reda, Rengar. Dobra, dobra, to nie ma co, bez sensu. <clears throat> Ja muszę chyba troszkę bardziej agresywnie pograć na tego Malzaharka, bo nie wiem, on robi takie dziwne rzeczy, bym powiedział, tak dziwnie gra. O, na topie first bloodzik, okej, spoko. Ku. Kurde, kurde. Gościu, ja chcę sobie postakować coś, a jak nie mogę stakować, to będę zły. <clears throat> Okej, zostawię... A w sumie mam dwa wardy, nie wiem, postawię byle gdzie. O, ma swoje żuczki, także ja nie trafię żadnego, bo, bo jestem utalentowany nieźle. <clears throat> Ale dobra, porzucam sobie jakieś Q. Nie wiem, przyfrizuję to chyba w sumie. Czemu by nie? On chce się cofnąć do bazy.
Ale teraz się nie cofnie pewnie. Chociaż niby ma T P K. <clears throat> Niby ma T P K, okej, jest dalej, spoko. Możemy mu jakiegoś tam fleszyka wybejtować czy coś. O, i patrzcie, Q jest stakowane, także mega się cieszę. Klatka na łeb, o kurde. Czy to było... To było chyba trochę słabe. <laughs> Nie wiem czemu, nie spodziewałem się tego totalnie. O, fuck. No okej, spoko, fleszyk od tej nidalki, niech tak będzie. Daj mi staczka tutaj. <clears throat> I na razie na spokojnie, no to jest linia na Malzahara, to niestety nie będzie się jakoś dużo y, działo. I tak chcę jeszcze pomocy. Sorry ziomek, ja nie wiem, czy jestem w stanie, tak szczerze. <clears throat> Malzahar mnie tutaj totalnie zapuszował, ale botlane y, zszedł, pomógł, także y, koks. Ja i tak chcę się cofnąć do bazy. Wezmę tylko te minionki. Jaki to jest wave? Normalny. Dobra, Malzahar jeszcze zostaje, spoko, spoko. Mam tam lekką przewagę z farmą, ale to co się liczy to jest właśnie staki. To nas będzie różniło między mną a Malzaharkiem. Pa, Q się stakuje. Jeszcze się <laughs> tak upewniłem, żeby się na pewno stakowało. O kurde, podszedłem, bo jestem dzbanem. Mogłem w sumie podejść wcześniej, ty. Kurde, nie pomyślałem, bo jakbym podszedł wcześniej... Yy, ja pierdzielę, te laskity pod turetem to tragedia, ale trudno. Jakbym podszedł wcześniej... O, fuck! Kurde. Nie wiem, wezmę sobie jednego minionka i się... <laughs> No nie. Kurwa widzu, co ja robię? Czy on się tepa? No on się tepnął. Ja pierdzielę, dobra, wezmę sobie jeszcze kanonka w sumie. On za chwilę będzie miał szósty. Czy ja ginę? Nie, okej. Dobra. Trudno, ale zjebałem. Ja pierdzielę, bym sfarmił byle jakiego miniona i byłoby git. A teraz mógł sobie przyfrizować, ale jak nie chcesz tego frizować, to ziomeczku, nie przejmuj się ani trochę. Wracam się tutaj. <clears throat> Czerwony, yy, nie czerwony, tylko po prostu kontrol wardzik. No i okej, jest dalej laskitowane po prostu. Nie no, w sumie dobrze. Bo Malzahar piknął jako pierwszy, myślę, że go skanter pikowałem. Tylko trochę źle zagrałem linię w sumie. Ale raczej outskalujemy, bo Zeri mamy w teamie. Także powinno być wszystko git. Niby tam schodzę. No, fleszyk, Erka. Dobra, ale zaoramy. Ja mam Predatora, ale butów nie mam. Także whatever.
Dobra, siema, outplay. Dobra, pięknie. Mogę killa dostać? Kurwa. <laughs> Dobra, przypał. Przypał, przypał, I am alive. Dobra, nie jest źle. Wyszło nawet spoko. Czy ja mam to wziąć? A, kurde, wezmę. Bo czemu by nie? Dawaj. <clears throat> Siódmy level. Kupię sobie teraz buciki. Dobra, ziomek, jest dobrze. Nagrywam to o drugiej w nocy. <laughs> Ale jest naprawdę spoko. Zmienię sobie chyba trinkecika, bo nie wiem, czy Rengar coś będzie chciał gankować. Tego mida. Wątpię. I Rengar, kurde, dwa koty z tymi, z tą Yumi. Coś tam będzie dominował, ale dobra, spoko. Ja byleby dofarmić do Everfrosta. Później Rabadona, później złożyć tankowate rzeczy i będę nieśmiertelny. Dobra. No i wracamy dalej do stakowanka. W sumie mogę częściej używać te skille na Malzaharze w sumie. Nie wiem, ja się tak często poprawiam, kurde, ja tyle błędów robię, mam takie wrażenie. Nie, masz, ziomek. Anulowałem ci przynajmniej tą swoją barierkę. Dobra, ja go powinienem bardziej obijać. Ja mam przewagę zasięgu. Ale on ma przewagę wave cleara i mnie po prostu zapuszowuje. I tyle mogę zrobić. Ale za niedługo nie będzie miał takiej przewagi wave clearka. Więc jeszcze trochę. Kurczę, ten Rengar trochę denerwuje, co? Esesik. Jaki to jest wave cannon? Hmm. Malzahar mógł się w sumie cofnąć do bazy czy coś. No dobra. Ja farmię te minionki, bo w końcu trzeba. I czy Rengar... Wiecie co, ja się domyślam, że mogę za chwilę paść, ale widzę Rengara w dżungli, także jeszcze nie, ale za niedługo może być akcja, że Rengar ultnie. <clears throat> Rengar ultnie i Malzahar mnie ultnie i po prostu dedam. <laughs> Także niestety. Dobra, wracam na mida. Czy to jest jakiś ward? Jest. Kontrol wardzik, przydałoby się zniszczyć. Dobra, dzięki, dzięki. Zastanawiam się, czy w sumie po prostu buty nie wziąć. Bo ja, czy ja tego Everfrosta potrzebuję? Ja chyba lepiej jakbym e, po prostu buty złożył i roamował. Hmm, idę na topa. Możemy coś tam porobić w sumie. Malzahar się cofa, ale raczej przestanie. Dobra, odpalam Predatora. Ten Jan musi zginąć. Siema, byku. On chyba ultnie po prostu, co?
Dobra, pięknie, kurde, ładnie Nidalka. To mi się podoba. Dawaj jeszcze trochę staki. <laughs> Dobra, super. Romik się udał. Potrzebuję golda niestety, ale właśnie i tak miałem plan, żeby kupić bucika, także już to uczynię. Okej. I ten Rengar nagle się pojawił, ja pierdzielę. I, t i to jest właśnie, kurde, i ta Yuumi mnie w będzie wkurzać, wiecie czemu? Wiecie czemu? Bo Yuumi po prostu usiądzie sobie na takiego Rengarka, na ziomeczka, co jest nafidowany i chuj, będą obaj kierować. Ale mam nadzieję, że to się nie stanie w tej grze. Malzahar widzę, że mega chce te plate'y. Dobra, to sobie masz. Ja bym chciał cię zautoatakować. O kurde. Bym chciał staki na tobie, wiesz, o co chodzi. Dobra. Mogę powoli... W sensie już wcześniej mogłem po prostu na nim u-, y, używać skilli, stakować. To plenia tam nawet nie idę, bo nie mam po co. Kurde, no masakra. Dobra, spoko. Ja mam naprawdę duży damage, to myślę, że coś takiego jest worth it i on teraz nie ma wave cleara. Także ja to puszuję. No już moje W one-shotuje te minionki z daleka. Także dobrze. Ty mi tutaj nie przeszkadzaj tymi psami, ziomeczku. <clears throat> Czerwony trinket, do Drake. To było mądre w sumie, żeby zrobić Drake'a, ale dojwują bota. Dobra, ładnie, ładnie, nice, nice. To mi się podoba. Gdzie jest Rengar? On ma pięć jeden. Holy shit, no ten Rengar będzie dużym problemem niestety. <clears throat> Kurde. Nie wiem, co ja mam zrobić na niego, tak wam się przyznam. Jeszcze dwa turety padły na topie. No. Kurde, zaraza mnie dopadła. Ajajaj. Ja pierdzielę. Ziomeczku. Nie wiem, co się dzieje w tej gierce. Jeszcze trochę potrzebuję. <clears throat> Trochę na tego Everfrostika. Ale dobra, farma jest naprawdę gituwa. Ten się tepa. Ja się też tepnę w sumie na mida. Chociaż nie, nie potrzebuję chyba. Jeszcze zobaczę. Everfrosta sobie od razu dam na jedynkę. We scale. To jest fakt. <clears throat> To jest fakt, ale zobaczymy, czy, <clears throat> czy taki prawdziwy. O, ten Rengar to bez kitu może sobie robić co chce teraz. Także trzeba na to uważać. Pytanie, czy Rengar tutaj jest.
Hmm. I on na bocie, okej. Czy my wzięliśmy Drake'a? Wzięliśmy. Okej. Warda trzeba zniszczyć, bo ja nie chcę, żeby wiedział, gdzie będę mógł potencjalnie roamować, ale ja chyba teraz będę grał naprawdę mega pasywnie, w sensie... No, Rengar po prostu będzie chciał mnie chyba zultować, nie? I tyle będzie ze mnie. Rengar plus Malzahar combo. Ja używam sobie tak... Uuu, właśnie! O, fleszyk, dobra. Nie, chyba powinniśmy uciekać. Fucking shit, ziomek. Ja pierdzielę. Kurde, zła klatka. Dobra, ja wracam na mida. Nie ma co się tam bić w ogóle, Drake'a nie ma. Bez sensu. Tutaj control ward jest. A teraz go nie będę niszczył. Tam dalej jakieś inwajdy lecą. Wpadnę. Hmm. Dobra, nic się nie dzieje. Czy to jest ward? Jest. Szósty, jedenasty level. O kurde. Ja pierdzielę, on ma dalej ulta. No nieźle. No to mnie ograł. <laughs> Fuck me. A ja byłem pewny, że on użył ulcika. I kurde, co się stało? Taka wyjebka. Nie ozio... Ja pierdzielę. czternaście pięć dla enemy. Nie wiem, jak to się stało w ogóle. Ja sobie na chillku farmiłem mida, a tu nagle czternaście pięć dla przeciwnika. <clears throat> Dobra, czy ja mam się tepnąć na mida? Hmm. Kurde. Chyba nigdzie się nie tepam. Idę po prostu z buta. Tak chyba będzie najlepiej. Czy oni jakieś magic resisty składają? Nie. To lecę po prostu Rabadona jak... Rabadon jako drugi item, a później nie wiem. Coś pod armora, bo naprawdę... Yy, będę musiał być odporny na te skoki Rengara. Czy on idzie... Nie wiem, jaki build się składa na Rengara. Czy to jest jakiś kryt, czy coś takiego, bo bym Omena złożył, żeby była ta odporność na krycika. Zobaczę, co jeszcze złożę. <clears throat> Dobra, pozwól, że wezmę trochę staków. No ja Veigar, wiesz, o co chodzi. <clears throat> Dobra. Push mid, chociaż... Kurde, na Rengara to się bardzo ciężko tak po prostu puszuje mida. <laughs> Na Rengara i Malzahara, prawda? O.
No ja pierdzielę. Po co ja w ogóle flashuję? Jak gościu ma Yuumi na sobie. <clears throat> No niestety. A Zilean to nie wiem co robi. O jebać ziomek, jakie to jest rakowe. Nie, no, przysięgam, ja chcę, żeby Yuumi była usunięta z tej gry. To jest taki ch- zjebany czempion. Jakbym ja miał Yuumi w teamie, to by na mnie siedziała. I Rengar jakby mnie zultował, to by mnie Yuumi wychylała i byłby koks totalny. Ale niestety. Dobra, trochę <laughs> skończyło się narzekanie, trzeba kurde grać. Może jeszcze się gierka nie skończyła źle. Chociaż kurde no, jest chujowo. Idę na bota. <clears throat> I on może mnie łatwo skontrować, w sensie jak on przeult-, zultuje. O? Bo on może zultować moją klatkę po prostu. No, albo coś takiego.
Has been destroyed.
Kurde, jakie to jest O P. Tak, nie O P, tylko nafidowane. Dobra, spoko. Nie chciałem powiedzieć O P, tylko chciałem powiedzieć nafidowane. Bo i on to w sumie trochę unlucky ma win rate, że tak powiem.
Ally has been slain.
Ale dobra. Sam gram Veigarem, który jest mega silny. Mogę kanonka? Dzięki. O, ja pierdzielę. Cofam się. <laughs> Ten Rengar, jak on bardzo chce krwi. Cofnę się do bazy po prostu. <clears throat> O. Nic mnie nie strzela, dobrze, dobrze. Czy ja mam się tam tepnąć? Ty ulti mam. Naprawdę na małym cooldownie. Będę teraz sobie topa przydefować.
Your turret has been destroyed.
Oj, fuck me, ziomeczku. Kurde, szkoda. Ten nie ma shield bowa teraz. To może coś się uda. Ja ten... I on nawet clean gra, bym powiedział.
Your turret has been destroyed.
No. Kurde. Dobra, chuj. <laughs> Chyba jednak G G. Dobra. Trudno. Trudno, ale takie filmy też trzeba wstawić, bo to nie jest tak, że ja tylko winki wstawiam. Szkoda. Gierka o siedemset L P. Raczej nieudana. Niby mówię never surrender, ale... <laughs> Kurwa, ziomeczki, no nie wiem. <laughs> Masakra. O? Winable? Nie. Nie jest winable. Jebać Yuumi. Ja chyba zacznę Yuumi banować co gra. Nie wiem, wkurzam się, widzowie. Jestem teraz taki baby rage guy.
Your inhibitor has been
Dobra, daję tak. Bez kitu. O, zabierzcie mnie z tej gry. Gdzie nie ma Yuumi. I ktoś dał nie. No, winable. <laughs> O, dobra, kurwa, go. O, stunik. Nie no, ja mam damage spoko, ale niestety już za późno na coś takiego.
Także trudno. Niestety, Yuumi siedzi na Rengarze całą gier gierkę. I jest unlucky trochę. Dobra, double kill. Winnable jednak. Dobrze, że... Dobrze, że nie daliśmy sobie... Ja w ogóle W maksuję! Jezus Maria! Frinciu! Co ty robisz za głupotę? Znaczy to i tak nie ma żadnego znaczenia już. <laughs> Ale nie wiem, powiem wam tak, ja ostatnio, i to wam mówię totalnie szczerze, że gram gorzej w ligę. Nie wiem czemu. Frinu, you can win, don't worry. No, jestem trochę na lose streaku, ale... Sadek. O, przebicie mi niepotrzebne, ja chcę ten armor. Właśnie się zastanawiałem nad Omenem. Po prostu. Wezmę tego Omena. Czemu nie? <clears throat> Kurde, szkoda, bo na Veigarze mam osiemdziesiąt procent win ratio i się cieszyłem z tego powodu. <clears throat> A tu takie przegrańsko. Znaczy nie no, winnable. Na chill. Lecimy. <laughs> Teraz mamy darmową farmę, także let's go. A P się stakuje, sześćset czterdzieści A P. Hmm? Chyba not bad, co? Hmm, Baronik, o kurde. Nie no, może się jeszcze okazać, że przeciwnicy popełnią jakiś głupi błąd, tam jakieś tepeki. O, super. Gościu chciał chyba zesmajtować. Ja pierdzielę. Się Malzahar tepnął. No właśnie, kurde, on może coś takiego po prostu zrobić. Dobra, defujemy! Uda się. O fuck, kurde, dostałem z tego. Egzościk. Ja pierdolę! Chuj! Trudno. Zdarza się. Jebać egzosty i jebać... Yy, nie wiem w sumie. No, jebać Yuumi. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli, jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następne odcinki. Uśmiechnij się, byczku, masz naprawdę super uśmiech. Cześć.